Za pomocą tego typu urządzeń można drukować przestrzennie najróżniejsze obiekty, które później znajdują zastosowanie między innymi w medycynie, motoryzacji czy edukacji. To drukarki trzy D. We Wrocławiu powstało Centrum Druku trzy D. Projekt został sfinansowany między innymi z funduszy unijnych. Dolnośląskie Centrum Druku trzy D to nie tylko drukarki, ale i ogromna przestrzeń. Dla kogo i w jakim celu stworzona?
Dolnośląskie Centrum Druku trzy D to przede wszystkim przestrzeń dla młodych, rozwijających się firm z sektora I T, automotive, ale też przede wszystkim z sektora usług, szeroko pojętych usług. Tak? Mamy, mamy firmy, które tworzą różne aplikacje na komórki, mamy firmy, które zajmują się budową małych robotów, czy też firmy, które robią ramiona kobotowe do, do przemysłu samochodowego. Znajdują się u nas również firmy meblarskie, także pełna skala działalności.
Co na tych drukarkach trzy D można robić?
Począwszy od medycyny, gdzie jesteśmy w stanie obrazować wszelkie, że tak powiem, przypadki danego pacjenta poprzez wykonywanie prototypów dla przemysłu A G D, R T V, czy choćby nawet elementów, czy też gotowych komponentów dla przemysłu lotniczego czy zbrojeniowego. W ostatnim czasie słyszałaś zapewne o drukowaniu gotowych budynków. Nie ma maszyn uniwersalnych, gdzie podchodzimy i drukujemy z betonu, z metalu czy z polimeru, tylko za każdy, że tak powiem, materiał odpowiedzialna jest inna maszyna.
Czy czujecie się pionierami?
Jeżeli chodzi o nasze pionierskie podejście, chcemy zrobić coś, czego jeszcze na świecie nie ma, czyli chcemy generować operatorów danych technologii. Chcemy, aby ludzie przychodzili do nas i zaczęli obsługiwać te maszyny, wypuszczając na rynek wykwalifikowaną kadrę, dajmy na to taką operacyjną nazwę operator druku trzy D.
Jakiego rodzaju wsparcie firmy tutaj uzyskują?
Przede wszystkim korzystne warunki, korzystne warunki finansowe do, do rozwoju swojej działalności, czy to na przestrzenie biurowe, czy na przestrzenie magazynowe. No i co jest dla nich ważnym atutem tutaj w naszej, w naszej przestrzeni, to to, że mogą skorzystać z naszych drukarek trzy D, z pomocy naszych inżynierów w ramach całego pakietu wsparcia.
Druk trzy D to przyszłość.
Te maszyny są już od kilkunastu lat dostępne na rynku, natomiast cały czas one się rozwijają, pokazują swoje nowe możliwości. Tak naprawdę w druku trzy D nie ogranicza nas kreatywność, tylko rozmiar zasobnika. I jeżeli chodzi o plany na przyszłość, no to chcielibyśmy rozwijać to w kierunku badawczo, badawczo-rozwojowym, bo, bo widzimy w tym, w tym przyszłość, że duże, duże podmioty, które gdzieś inwestują na Dolnym Śląsku, który bardzo prężnie się rozwija, stawiają nie tylko na czyste fabryki, ale też na, na centra badawczo-rozwojowe. No i jednym z takich centrów badawczo-rozwojowych chcielibyśmy być my we współpracy z uczelniami nie tylko wrocławskimi, bo wspólnie z Politechniką Rzeszowską realizujemy jeden projekt. Misja naszej firmy, tak, no to to jest miejsce, gdzie spotyka się innowacja z nauką i tą innowację z nauką chcemy przenieść też na naszą jedną z inwestycji, którą prowadzimy, czyli na Polanę Jakuszycką, gdzie między innymi te drukarki trzy D i elementy z druku trzy D będą wykorzystane.
Jak ważne dla powstania tego miejsca były fundusze unijne?
Połowa, szesnaście milionów złotych jest dofinansowania unijnego, więc można powiedzieć, że w bardzo dużym stopniu te pieniądze pomogły zainwestować, zainwestować w to miejsce i stworzyć coś unikatowego w skali Polski.
Podsumowując, Dolnośląskie Centrum Druku trzy D to innowacyjność związana z aktywnością kilkudziesięciu firm sektora małych i średnich przedsiębiorstw w obiekcie o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych.